Stworzyłem swój olbrzymi, potężny, największy kubełek w K F C. Jesteśmy dzisiaj na terenie N-Parku na wrocławskich Maślicach. Za moimi plecami Kentucky Fried Chicken. I za chwilę wejdę tam i zamówię kubełek, po którego zobaczeniu napiszesz: robi wrażenie. Ja to ten od nietypowych zamówień. A to tam w kiosku. Dobra, okej. Misja zakończona. Zobaczcie, jakiego potwora stworzyłem. Budzi grozę. A teraz czas przejść do konsumpcji. Pora spróbować tego monstrualnego potwora. Za największy kubełek gigant z maksymalną ilością dodatków zapłaciłem sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Stripsy, wingsy, bajsy, Kentucky, kukurydza, frytki i dodatkowe sosy. Idealna porcja dla pięciu osób. Dzięki opcji stwórz swój kubełek każdy z was będzie mógł stworzyć swój wymarzony kubełek w zależności od budżetu. Minimalna wartość zamówienia to dwadzieścia pięć złotych. Funkcja indywidualnego kubełka jest obecnie dostępna tylko w wybranych restauracjach, ale wkrótce będzie również w całej Polsce. A co wy sądzicie o takiej opcji personalizacji? Kogo zaprosiłbyś do zjedzenia takiego potwora? Daj mi znać.